Nie będziesz już potrzebować mnóstwa różnych tarcz tnących, jedna wystarczy do wszystkiego. Ta pojedyncza tarcza może zastąpić osiemdziesiąt zwykłych tarcz tnących. Może ciąć pręty zbrojeniowe, drewno, kątowniki, płytki, szkło i beton. Wszystko za pomocą jednej tarczy. Nie ma potrzeby zmiany między różnymi tarczami tnącymi, a płytki wychodzą gładkie i równe, oszczędzając kłopotów z wtórnym szlifowaniem.
neun Komma neun Yuano, kup jeden, drugi gratis, neun Komma neun Yuano, kup jeden, drugi gratis. Ten wielofunkcyjny dysk tnący, używany przez wielu pracowników remontowych, sprawia, że praca staje się znacznie wygodniejsza i bardziej efektywna. Przestań używać tych zębatych tarcz piłowych, są zbyt niebezpieczne. Nasz produkt nie ma zębów, ale jest pokryty cząstkami stopu. Nie wytwarza dymu, nie czernieje ani nie odbija się podczas cięcia, a powierzchnia cięcia jest gładka i równa, oszczędzając kłopotów z wtórnym szlifowaniem. Wykorzystuje wysokiej jakości spawanie diamentowe, co ułatwia cięcie różnych twardych materiałów, takich jak płytki, marmur, surowe deski, szkło i pręty zbrojeniowe. Dzięki temu nowemu kompozytowemu wielofunkcyjnemu dyskowi tnącemu ogólna wydajność jest znacznie poprawiona. Dodatkowo posiada wiele otworów chłodzących wokół krawędzi, co pozwala na cięcie na sucho bez wody, czyniąc cięcia bardziej precyzyjnymi i dokładnymi. Użycie ziaren diamentowych w ostrzu zapewnia bezpieczeństwo i przyjazność dla środowiska, szeroki zakres zastosowań, brak odprysków i pęknięć krawędzi. Jest kuty w jednym kawałku, ostry i trwały. Nadaje się zarówno do użytku przemysłowego, jak i domowego.